Witajcie, widzowie, w odcinku reakcjowanie o tych rzeczach. O, dzięki.
Alicji.
Właśnie. I to nie jest to, co reakcjowałem, przecież każdy to wie, co tu się dzieje.
Jakiś filmik włącz.
Należy ten. Zaczniemy od pierwszego mojej kreacji flip clipa. Tak, pierwszej, ale to nie jest jakaś tam. I tak. W sumie po co to reakcja chyba. To tak wcale nie uderza, tak powiem wam, po prostu źle mi się poszło ten z animowaniem.
Ile to trwa?
A to jakieś 31 sekund, ale no tak, to chyba długo trwa.
Okej, od razu mówię 10 na 10. Możesz następna.
Ty nawet nie widziałaś.
Ale możesz rzecz następna, bo mówię od razu 10 na 10.
Chodzę całą. Zrobiłem piosenkę. My Singing Monsters. Nie źle brzmi nawet, ale.
Ej, mega fajne.
No.
10 na 10.
Jeszcze reakcja, bo niektóre części to. Mi się najbardziej ten podoba, bo go było takie.
Ble, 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 ble. Ble, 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 ble. Ble, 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 ble.
Ła, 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 ła. Ej, nie robimy covera mojej piosenki. Jeszcze to w ogóle trwa 5 minut, 5, 5 i 5 minut. Ale polecam wam, jeśli chcecie animować, to flip clip, a cupcake, jeśli chcecie dodawać coś. Bo widzicie logo cupcake'a. Więc jest więcej tego.
Bo, ale ja chcę przyspieszyć.
No weź, bo nie widzę.
Ej!
Ten, chwila. Dalej, lecimy dalej, widzowie.
Ała, nie mogę ruszyć palcem.
O kurde.
Zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj.
Chwila, widzowie, za chwilę wrócimy po małej przerwie lub po prostu pomińcie sobie ten.
Nie.
Dobra, zaczynamy.
To zatrzymaj.
A to ten to śpiewa?
No te... Nie, Gaz śpiewa ten taki dy, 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 dy.
Ile to jeszcze trwa?
Trwa i 45 sekund. Wytrzymać? Dobra. Niestety, widzowie, to na tyle, a raczej to part 1. Liczę na to, że szybko to się stanie, że znowu pójdziemy dalej. Pa!